Witam serdecznie wszystkich czołgistów w serii, w odcinku serii Pokaż co potrafisz. W tym, w tej serii jeszcze nie widzieliście ten oto czołg, czyli jest to czołg premium niemiecki siódmego poziomu. Jest to V K cztery pięć zero trzy. W zasadzie czołg, można powiedzieć, bardziej przypominający Tigera dwa, takiego stokowego. No i właśnie zobaczycie, jak ten czołg sprawuje się w bardzo dobrej bitwie, a bardzo dobrą bitwę wysłał mi gracz o niku TeofilPiecyk.
Cześć.
Cześć!
Hej.
Ten czołg oczywiście również posiadam. No i narzekali na ten czołg, wielu moich kumpli mówiło, że to straszny papier, że, że to po prostu wszystko w niego wchodzi i tak dalej. Ale ja zauważyłem, że bo na top tierze zrobiłem na tym czołgu już dwa, dwie stalowe ściany, więc jak go rzuci na topa, potrafi coś odbić. Ale to za chwilę o tym czołgu. Na początku powiedz mi, dlaczego nazwałeś się w grze World of Tanks TeofilPiecyk?
To jest zapożyczenie z Wiecha. Kiedyś czytałem i bardzo lubiłem jego literaturę i właśnie wziąłem sobie od niego jednego z bohaterów.
Aha, czyli yy, TeofilPiecyk, o to chodzi.
Tak.
Tutaj, yy, cóż, nie puszczałeś tego T dwadzieścia dziewięć. Jak, jak wiadomo, yy, pamiętajcie, bicie w przednie kółeczka yy, zawsze obrażenia i oczywiście zdjęte gąski. A jak zdejmujemy gąski, nie tylko zadajemy obrażenia, ale też zatrzymujemy czołg, przez co dostajemy trochę więcej expa, ponieważ zatrzymany czołg przez was tak by idzie tak samo jak po podświetleniu chyba do was trochę tego, tych obrażeń, tak mi się wydaje. Chyba tak, nie?
Tak, zgadza się. Jest dodatkowa premia.
Dobra. No, ale cóż, ten początek tej bitwy tak średnio najeżdża, bo dostałeś dwie kulki od K W osiemdziesiąt pięć, no i z tysiąca czterystu H P zostało ci osiemset trzydzieści siedem, dwa zniszczone pojazdy, pięć do dziewięciu, przegrywacie. Jest to mapa Święta Dolina.
I kolejny zgąskowany pojazd. To co, już go nie puścisz, tak?
Nie. To jest zaleta tego czołgu, to działo jest bardzo cię-, celne. Mimo że nie posiada vertical stabilizer, to zachowuje się jakby miało tej pionowej stabilizacji.
Mhm.
Bardzo celne jest. Lubię go za to.
Celność zero przecinek trzydzieści trzy, taka bazowa, oczywiście po zamontowaniu odpowiedniej załogi, znaczy przy odpowiedniej załodze, przy wentylacji, którą na pewno trzeba założyć na ten czołg, ta celność jest jeszcze lepsza. Czas celowania również bardzo ładny, czyli działo plus. W zasadzie jest to działo takie jak ma Tygrysek, czyli dwieście trzy penetracji, dwieście czterdzieści obrażeń, z tym, że przeładowanie jest tutaj wolniejsze nieco. Nie wiem, czy pamiętasz czas, czas celow-, przeładowania?
sześć sekund z czymś. Dokładnie nie pamiętam. Jest wyraźnie gorszy od Tygrysa pierwszego.
Mhm. Ale tak, tak jest nieźle. Tak, tak jest nieźle. Tutaj trochę nieszczęśliwy strzał, nie trafiłeś.
No tak, to była przykra niespodzianka.
Słuchaj, ale najważniejsze jest to, żebyś teraz właśnie opowiedział, jak oceniasz ten czołg premium. Czy jest to przyjemny czołg, czy jednak na wyższych tierach nie do grania, bo wszystko łapie na pancerz, czyli jak oceniasz ten czołg, jakie on ma twoim zdaniem zalety i wady?
Słuchaj, moja ocena jest może nieco dziwić, ale ja słyszałem te opinie, o których mówiłeś, też czytałem, że to jest padlina, że to jest nic nie warte. Moim zdaniem ten czołg jest niemal popsuty. Jest tak O P, że po prostu służy mi do nabijania statystyki. Czasami mam wręcz wyrzuty sumienia, że nim gram. I mam twarde dane, które to ładnie pokazują. Tutaj jest taki moment, gdzie właśnie ładnie się od niego odbija. Otóż ja jestem zielonym graczem, dosyć przeciętnym. Natomiast na tym czołgu mam statystyki praktycznie unikuma na poziomie trzy tysiące W N osiem i to nie po jednej, dwóch, trzech grach, a po dobrze ponad stu pięćdziesięciu gier. Moim zdaniem to jest wybitny czołg. Ma jedno wymaganie. Rodzaj gry, sposób gry trzeba dostosować do tirów, w których się gra. Bardzo mocno. Tak jak tutaj mogłem sobie pojechać do przodu i przyjmować na klatę, to można robić tylko i wyłącznie na siódmotirowych grach. Jeśli grasz na ósemce, na dziewiątych tirach, musisz bezwzględnie grać jako wsparcie. Wtedy możesz sobie świetnie radzić tym czołgiem.
Dosyć ciekawy gracz na tym Hellcacie, ma trzydzieści W N po trzech tysiącach bitew.
Tak?
I zobaczcie, co on robi. Kopie, ale ty nie trafiasz. Głupio, nie było ci głupio go niszczyć?
No, no tutaj miał wybitne szczęście. Tutaj miał szczęście. Tak, to jest bardzo ciekawa.
Ale co on robi?
Bardzo ciekawe, niekonwencjonalne zagranie, ale killa mu się udało zdobyć, zwróć uwagę.
On... Killa mu się udało zdobyć, ale trzydzieści W N po trzech tysiącach bitew. Słuchaj, ja często gram przy kefirkach, ale nawet przy ostrej balandze mamy niebieskie tam wyniki. Ja nie, nie rozumiem, jak, jak to jest możliwe, żeby ktoś miał... Nie wiem. Nie, nie, nie rozumiem tego. Ja, ja tego gracza sprawdzę po tej bitwie. <clears throat> Jest to gracz L trzy T S P A K. Okej. Okay. Waży ten czołg sześćdziesiąt pięć ton, silnik siedemset konny, wystarczający, trzydzieści osiem kilometrów na godzinę, chociaż no, mógłby być silnik może trochę mocniejszy, wtedy jeszcze lepsza mobilność by była. Pancerz sto sto, osiemdziesiąt osiemdziesiąt po bokach i osiemdziesiąt osiemdziesiąt z tyłu. Tak jak mówiłeś i tak ja to też mówiłem na początku, na top tierach możemy przypuszować delikatnie do przodu, oczywiście uważnie, ale już na tierach wyższych no to trzeba grać w drugiej linii, wspierać, wykorzystywać celne działko z dobrą penetracją. Myślę, że nawet bez golda można walczyć z dziewiątymi tierami, oczywiście nie wszystkimi, a goldowy pocisk ma penetracji, moment, dwieście trzydzieści siedem, ale to są pociski podkalibrowe. No i wreszcie zniszczyłeś kolesia. No dziwny gracz, dziwny. Chciałbym kiedyś właśnie zobaczyć stream z jego gry. Ale on chyba nie streamuje, nie?
Nie sądzę. Chociaż były takie przypadki. Pamiętasz tego skoczka, jak on się nazywał? Orzeł? Słynny skoczek, który skakał o, o wiele bliżej.
A!
Może, wiesz, na tej zasadzie.
Ale to nie był, to był chyba Włoch, czy... Nie, to był... Już nie pamiętam. Nie, to nie był Polak.
Nie, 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 nie Polak.
No. Mm,
No są takie przypadki, że właśnie ludzie w drugą stronę prze, przeginają i okazuje się, że jest to z jakichś względów ciekawe. Więc kto wie.
o. Dobra, no i cóż, w zasadzie mógłbyś mieć w tym meczu pula. Były tam takie momenty, mm, kiedy, y, kiedy ten mu, pul mógłby być, już nie pamiętam dokładnie, ale chyba mógłbyś mieć, mogłeś mieć pula, ale dziewięć kili to też jest zacny wynik. Mm. No i teraz w poszukiwaniu artylerii pojechałeś. Dobra, jak szukasz tej artylerii, to ja już delikatnie tu przewinę razy dwa.
Jasne.
No i tu widać, że yy, był ostatnio na J H jeden. Tam ktoś ci mówił, yy, że masz zniszcz, please, zniszcz tę, tą artylerię, ale yy, ja ci powiem, że tutaj może delikatnie yy, za chwilę popełnisz mały błąd, chociaż niekoniecznie, bo myk, zostało mu dwadzieścia osiem H P. Chodzi o to, że on z pocisków odłamkowo burzących ci prawie nic nie robi, bo ja gram tą artylerią, to no może pięćdziesiąt, max sto by ci wziął, ale posiada też inny rodzaj pocisków, który ma średnie obrażenia trzysta pięćdziesiąt, no i wtedy mógłby cię zdjąć na hita. Więc może dobrze, że tak delikatnie, uważnie zagrałeś na ten czołg. No i cóż, po bitwie.
Tak jest.
I zobaczmy wynik. Może nie jest to oczywiście najwspanialszy meczyk na tym czołgu, bo jest, już sprawdzałem, tam jest jeden taki meczyk, gościu zrobił niesamowite obrażenia na tym czołgu. Nie wiem, jak on to zrobił, ale taki tak wynik bardzo solidny. Prawie pół, dziewięć zniszczonych pojazdów, cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt dziewięć obrażeń, tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery bazowy exp. Trochę przyblokowałeś na pancerzu, trochę wyspotowałeś, no i zarobek myślę, że bardzo ładny, bo dziewięćdziesiąt trzy tysiące kredytów, czyli przyjemny czołg, można sobie pozarabiać. Tak jak ty mówiłeś, robisz na nim dobre wyniki, tylko że nie jest do kupienia. <laughs>
Tak. To jest jeden z tych czołgów, które się okazjonalnie pojawiają.
Tylko oczywiście jak on się pokaże do kupienia, to niestety Wargaming tam będzie chciał od was kasę. No szkoda, że, że nie promują tych aktywnych graczy, którzy grają w klanach, gdzie można zdobywać golda za C W i twierdzę i kupować czołgi za golda. Tylko za... Teraz w zasadzie wszystkie czołgi, które się pokazują, można kupować tylko za kasiorę. No a Wargaming przecież biedny nie jest. No ale dobra, no.
No niestety.
Kto nie namawiamy, nie musicie tego robić, no ale kto chce, to może. To wszystko. Cóż, bez klanu jesteś. Co tak bez klanu grywasz?
Ja jestem taki samotny wilk. Lubię sobie samemu pojeździć.
Aha. Dobra, no to co na koniec byś tam chciał może kogoś pozdrowić albo coś dopowiedzieć, o czym zapomnieliśmy?
To ja może skorzystam z okazji i pozdrowię. Pozdrowię moich synów, również zapalonych czołgistów i moją żonę, bardzo tolerancyjną osobę.
Tak jest. Dobra żona tolerancyjna to jest ważna rzecz dla gracza.
Tak.
Dobra, to pozdrawiamy żonę. Dziękujemy za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Dzięki bardzo, cześć.